Love is in the long grass, look above them. Only they can see where the clouds are going. Only to discover distant sunlight.
Website Generator jest to usługa, skrypt będący do dyspozycji wszystkich partnerów G V O. Służy do błyskawicznej instalacji bloga WordPress. Jak już wspomniałem, jest dostępny z panelu partnera G V O. Po zalogowaniu się do tego partnera uruchamiamy website generatora i możemy przystąpić do instalacji bloga, która jest bardzo prosta, ponieważ mamy przez cały proces przeprowadzi nas kreator instalacji. Cały proces to znaczy kilka prostych kroków, w których wybieramy między innymi, y, profes-, jedną z pro-, z kilkudziesięciu profesjonalnych skórek tematów graficznych bloga. Y, taka skórka umożliwia nam uruchomienie, zainstalowanie bloga spełniającego wszelkie nasze wymagania i prezentującego się dosyć okazale, wyposażonego w wiele przydatnych funkcji. Po zainstalowaniu bloga powinniśmy jeszcze, ponieważ w website generatorze nie mamy możliwości tworzenia kopii zapasowych, co jest bardzo ważną sprawą, powinniśmy zaimportować, y, naszą nową instalację bloga do skryptu SoftAkila będącego na wyposażeniu cPanelu naszego konta hostingowego. Po zaimportowaniu bloga do autoinstalatora SoftAkila możemy zacząć tworzyć kopię zapasową. Dostęp do website, website web generatora znajdziemy w panelu G V O, w panelu partnera G V O w sekcji Narzędzia biznesowe. Website Generator. Klikamy, klikamy pozycję menu Website Generator. Otwiera nam się strona, otwiera nam się panel Website Generatora. W tej chwili nie mamy jeszcze zainstalowanego żadnego bloga, w związku z tym żadnego bloga zainstalowanego Website Generatorem, generatorem stron internetowych. W związku z tym nie mamy tutaj, nie mamy tutaj w wykazie żadnej strony. Klikamy albo Instaluj albo instaluj WordPressa. Po kliknięciu otwiera się okno instalacji. Wybieramy nazwę domeny. Wcześniej, do, e, wcześniej utworzyliśmy konto hostingowe w Web Host Managerze, w W H M-ie, dla domeny lucyna jankowska kropka com kropka p l i w tej chwili wybieramy katalog tej domeny. E-mail. Jest to e-mail, na który będą przychodziły powiadomienia systemowe od bloga. Powiedzmy, wpisuję taki e-mail. Klikam następny krok. Klikamy następny krok. Nazwa użytkownika cPanelu. Musimy podać dane do logowania się do cPanelu. Podajemy hasło dla użytkownika cPanelu. Potwierdzamy hasło. Klikamy następny krok. W następnym kroku wybieramy skórkę, czyli temat graficzny dla naszego bloga. Mamy tutaj do wyboru kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt gotowych, przygotowanych tematów graficznych. Te tematy graficzne możemy później wymienić na inny, zmienić na inny, jeżeli nam nie będzie odpowiadał. Jak również konkretny temat graficzny możemy zmodyfikować za pomocą prostego w użytkowaniu edytora tematów graficznych. Chwilę po, poprzeszukujemy jeszcze, jeszcze dostępne motywy graficzne. Powiedzmy, że wybierzemy, że wybierzemy ten. Możemy kliknąć podgląd motywu graficznego, tego, który nam odpowiada teoretycznie. Jest to motyw graficzny Sky. W tej chwili mamy podgląd na, taki, na ten motyw graficzny. Powiedzmy, że, zdecyduj-, że decydujemy się na ten motyw. Zamykamy podgląd. Wybieramy, klikając na, w pole wyboru, w pole Select. Motyw został, przepraszam, nie ten, ten motyw graficzny mieliśmy wybrać. Po kliknięciu, po wybraniu motywu graficznego, klikamy następny, następny krok. Tutaj możemy, a w zasadzie chyba powinniśmy wprowadzić tytuł strony. Co prawda ten tytuł jest później do modyfikacji z zaplecza bloga. W ustawieniach głównych bloga możemy modyfikować tytuł strony. Powiedzmy, że Wprowadzimy poradnik, tytuł strony, poradnik, katalog instalacji. Jeżeli nie wprowadzimy katalogu instalacji, strona, blog zostanie zainstalowany bezpośrednio w katalogu głównym domeny, czyli będzie do niego dostęp poprzez domenę, dla której został założony dla której zostało założone konto hostingowe. Natomiast jeżeli tutaj wpiszemy jakiś katalog, powiedzmy katalog kurs, ewentualnie niech będzie katalog poradnik, poradnik, to w trakcie instalacji zostanie utworzony dodatkowy katalog, dodatkowy katalog i dopiero w tym katalogu będzie zainstalowany blog. Natomiast adres bloga tego tworzonego w dodatkowym katalogu będzie domena główna, ukośnik prawy i nazwa katalogu, tu akurat poradnik. Klikam następny krok. W tym momencie rozpoczyna się instalacja naszego bloga. Musimy odczekać, musimy czekać, aż skrypt wykona swoje zadanie, to znaczy utworzy katalog, zainstaluje, yy, wczyta do katalogu odpowiednie pliki bloga i je skonfiguruje. Zajmuje to zazwyczaj kilka, yy, trochę czasu, do kilku minut. Po zakończeniu procesu instalacji otrzymujemy stosowny komunikat o tym: gratulacje, masz swoją nową stronę. Podany jest adres strony. Po kliknięciu zauważmy, że blog został zainstalowany w katalogu poradnik utworzonym w katalogu głównym domeny lucyna jankowska kropka com, czyli cały adres bloga jest lucyna jankowska kropka com kropka p l łamane poradnik. Po kliknięciu otwiera nam się strona główna bloga, strona frontowa bloga. W tej chwili jest jeszcze niespersonalizowane, jeszcze nieprzygotowane, nieustawione według naszych potrzeb. Dostęp do cPanelu, e, przepraszam, dostęp do panelu administratora, czyli zaplecza bloga, mamy pod następującym adresem. Został również utworzony login administratora oraz hasło administratora. W tej chwili powinniśmy tutaj wpisać zarówno login, jak i hasło.
Po wpisaniu danych klikujemy, e, klikamy Zaloguj się. Znajdujemy się w tej chwili w zapleczu, na zapleczu naszego bloga, w jego kokpicie, czyli miejscu, gdzie możemy zarządzać całym blogiem, zmieniać jego wszystkie ustawienia, dodawać oraz dodawać oraz yy, ustawiać nowe wtyczki, jak również yy, dodawać strony czy nasze wpisy. Kliknięcie przycisku Finish zamyka okno, kończąc cały proces instalacji. Pamiętajmy, aby zanotować sobie zarówno login, jak i hasło administratora naszego bloga, Twojego bloga. Klikamy Finish. W naszym w zestawieniu dostępnych blogów pokazał się pierwszy blog. Na liście stron pokazał się blog, ukazał się blog przed chwilą instalowany. Mamy dla niego takie opcje dostępne jak dodanie postu, czyli możemy dodać wpis, skonfigurować szablon, czym zajmiemy się w następnym poradniku, zmienić szablon, jak również bezpośrednie wejście do panelu administratora. Pozostało nam jeszcze dodać naszą instalację WordPressa, naszego bloga, do listy obsługiwanych aplikacji internetowych przez WebAkile, czyli autoinstalatora, będącego na wyposażeniu naszego cPanelu, naszego konta hostingowego. Logujemy się do cPanelu tego konta hostingowego. W katalogu, które, w katalogu domeny głównej którego mamy zainstalowanego WordPressa. Przewijamy się do sekcji usługi, usługi i y, programy i usługi, Software Services. Odnajdujemy autoinstalatora SoftAkile. Klikamy, aby wejść do tego autoinstalatora. Jeszcze w tej chwili w wykazie, wszystkich, w wykazie obsługiwanych przez SoftAkile aplikacji internetowych nie, nie mamy bloga zainstalowanego w katalogu pordniki. Przechodzimy do głównej strony SoftAkili. Klikamy WordPress, wybieramy WordPressa instaluj. Z tym, że nie będziemy instalować WordPressa. Klikamy zakładkę na karcie, klikamy zakładkę Import.
Otwiera się. Wchodzimy do karty ustawień importu aplikacji internetowej. Domena lucyna jankowska kropka com kropka p l w katalogu, w katalogu poradnik. Wpisujemy katalog, w którym zainstalowaliśmy WordPressa. Poradnik. Klikamy import. Rozpoczyna się importowanie naszej nowej instalacji WordPressa. Instalacja została zaimportowana. Wejdźmy w wykaz wszystkich instalacji obsługiwanych przez naszego, przez autoinstalatora Softaculous. Pojawił, pojawiła się instalacja WordPressa, którą przed chwilą dodaliśmy. Możemy w tej chwili stworzyć kopię zapasową, pełną kopię zapasową, czyli składającą się zarówno z plików, jak i z bazy danych. Klikamy Backup Installation. Rozpoczyna się tworzenie kopii zapasowej naszego bloga. Tworzenie pełnej kopii zajmie kilka minut, zajmie kilka chwil. W tej chwili widzimy na pasku postępu postęp tworzenia kopii. Kopia zapasowa została utworzona. Wchodzimy w wykaz kopii zapasowych. Odnajdujemy, odnajdujemy naszą kopię zapasową. Jest to kopia zapasowa została stworzona dla WordPressa zainstalowanego w katalogu pordniki, katalogu głównego domeny lucyna jankowska kropka com kropka p l. Od tej pory możemy bez problemu tworzyć i przywracać w razie problemów naszego bloga.
Lovers in the long grass look above them. Only they can see where the clouds are going. Only to discover dust and sun.